Niestety za pomocą kabli też nie chcę odpalić. No my już jesteśmy w mieście Bernau i szukamy naszej miejscówy nowej. Jesteśmy już na tym parkingu. Słuchajcie, jesteśmy tutaj pierwszy raz. No mega nam się podoba. Zobaczcie, oświetlony, nowoczesny parking.
My już zaparkowani i śmigamy. Wszyscy już wyszli.
No, zobaczcie, bilecik wsadzony i idziemy do stacji metra.
Jeszcze za...
Taka przesiadka kolejna i lecimy na kepsa. Pysznego kebaba do Ryan Gemüse Kebab, nie? Nasz najlepszy. Co tu jeszcze jest?
Przepychota.
Grillowane warzywa. No i jedziemy na jarmark.
Sos.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku.
Cześć, dzień dobry.
Jesteście na kanale Kamper Week. Kto nie subskrybuje, niech subskrybuje, żeby was fajne filmiki nie ominęły. Słuchajcie, jedziemy do Berlina. Połowa grudnia.
Na jarmarki świąteczne.
Połowa grudnia jedziemy na jarmarki. Słuchajcie, jeżeli oglądaliście nasze filmy poprzednie z poprzedniego roku, to możecie sobie też zobaczyć jarmarki bożonarodzeniowe. I słuchajcie, wyczytałem, aż w to sam nie wierzę, że w Berlinie jest ponad 100 jarmarków bożonarodzeniowych. Ale nie ma się co dziwić, jak jest 97 dzielnic Berlin posiada, także no
Tak więc bądźcie z nami, zobaczcie, na jakie my pójdziemy.
na pewno coś fajnego wam pokażemy. I jeszcze jedna nowość. Jak oglądaliście nasze wyjazdy do Berlina, czy latem, czy zimą, parkowaliśmy zawsze praktycznie w Berlinie na dzielnicy Biesdorf Süd, a teraz mamy taką nową miejscówkę, chcemy sprawdzić na Park for Night w miejscowości Bernau. 20 km od Berlina, słuchajcie, ale o godzinę szybszy dojazd. Chcemy to sprawdzić, bo po prostu, no co, wsiadamy w S-Bahn, kolejkę taką szybką i stamtąd 40 minut jesteśmy w centrum, a stamtąd, gdzie wcześniej parkowaliśmy, 30 minut jechaliśmy, także 15 minut dłużej, ale godzinę krócej, bo nie musimy jechać przez te berlińskie ulice, wiecie. Także parking znajduje się przy autostradzie, damy znać.
My pod domem już spakowani do wyjazdu.
Hejka.
Wszystkie ciuchy, ubrania, jedzenie, wszystko zapakowane. A tu co się wydarzyło?
No już wyjeżdżamy, słuchajcie, kamper nie odpala. Akumulator padł, stał 2 tygodnie w tych mrozach. My sobie ostatnio też trochę tutaj sprzątaliśmy, radia słuchaliśmy długo. No padł akumulator, jest pod fotelem. Wiem, że znajduje się pod maską taki zacisk plusowy, że mógłbym tam podłączyć kablami drugi akumulator. Podłączałem, ale masy szukałem gdzieś tam przy podłużnicy i nie wiem, albo nie ma styku. Wolę spróbować bezpośrednio do akumulatora. Zaraz zobaczymy. No niestety, za pomocą kabli też nie chcę odpalić. Wymieniam akumulator, mam drugi, nowy, w garażu stał, także zobaczymy, czy to wina akumulatora, bo jest taki pisk, jakby rozrusznik, ale zaczynamy od akumulatora, bo jest widać na wskaźniku słaby.
I akumulator wyciągnięty, próbuje Jarek z drugim. A tak z rana specjalnie wstaliśmy w sobotę, szybko, szybko, jak najszybciej do Berlina i teraz raczej lepiej się dzieci i ja nie odzywajmy, bo Jareczek jest zdenerwowany bardzo.
No. Słuchajcie, odpalił. Nie wiem, co było przyczyną. Podłączyłem drugi akumulator, również było takie żżż, tak jakby rozrusznik, jakby szczotki się zawiesiły w rozruszniku. Trochę pojęcia o samochodach mam, ale no nie wiem, słuchajcie, nie wiem, co było przyczyną. Za którymś razem zaczął powoli kręcić, powoli kręcić, załapywał gaz, załapywał gaz, w końcu zapalił. Chodzi sobie teraz na wolnych obrotach. Słuchajcie, jedziemy!
Napiszcie w komentarzach, co to mogło być. Chętnie na pewno Jarek się dowie. <laughs> Składamy stolik, bo zobaczcie, tutaj wszystko trzeba było rozkręcić, fotel, wszystko. I ruszamy po prawie 2 godzinach.
No my już jesteśmy w mieście Bernau i szukamy naszej miejscówy nowej. Jesteśmy już na tym parkingu. Słuchajcie, jesteśmy tutaj pierwszy raz. No mega nam się podoba. Zobaczcie, oświetlony, nowoczesny parking. Najważniejsze, że oświetlony w nocy, bo zostawiamy kampera. Wrócimy tu pewnie o 22, 23. I zobaczcie, od razu dworzec S-Bahn, czyli tej kolejki takiej podmiejskiej. Kupujemy sobie tutaj strefę ABC w Berlin. Bilety całodniowe, całodobowe i możemy jeździć po całym Berlinie. Także szukamy miejsca.
I znaleźliśmy te dwa miejsca dla kamperów. Akurat nikogo nie ma, zobaczcie, specjalnie przystosowane. I tutaj potem wyjdziemy, pokażemy wam, normalnie można podłączyć się pod prąd. Super! Ty to, Jarek, zawsze coś wynajdziesz.
No, zaraz parkuję tyłem. Kurde, nawet prąd można podłączyć. My nie potrzebujemy, ale tu się płaci chyba 6 euro. Jest parkomat, zaraz pójdę, zaraz wszystko wam powiem.
Parkujemy.
No, zobaczcie, tak sobie stoimy tutaj. Są 4 miejsca. Dorota powiedziała, że 2 chyba są. Są 4 na pewno miejsca. Tylko czytałem opinię na Park for Night, ktoś tam raz napisał złą opinię, bo ktoś sobie stanął z przyczepą bokiem w poprzek, zagrodził wszystkie 4. To nie fair. Zobaczcie, tak sobie ładnie stoimy. No i zobaczcie. Podłączacie sobie prąd w cenie parkingu. Idziemy zobaczyć, ile kosztuje parking. A, jeszcze odkręcę butlę gazową, bo niech się piecyk już rozpala, niech grzeje wnętrze kampera. No, po drodze już wam nie nagrywaliśmy, zatankowaliśmy paliwo i gasbanki po raz kolejny. Super sprawa, naprawdę. Pierwszy raz mamy te gasbanki. Petarda po prostu. Zawsze pełne butle na wyjazd. No i spójrzcie, jesteśmy przy parkomacie.
Cała doba, słuchajcie, kosztuje 6 euro. Możecie zapłacić monetami lub kartą, także fajnie, bo niektóre te starego typu parkomaty można tylko było płacić monetami. A tutaj możecie również kartą. Super sprawa. Zaraz zapłacę 6 euro i zostajemy tu do jutra.
My już zaparkowani i śmigamy. Wszyscy już wyszli.
No, zobaczcie, bilecik wsadzony i idziemy do stacji metra.
Jeszcze zamykamy, halo, halo. Kampera zamykamy.
Oki.
My już kupujemy bilety całodobowe. Klikamy i lecimy. Niestety nam odjechał. Musimy czekać 15 minut.
Ale co 15 minut jeździ, a w ogóle metro w centrum Berlina co 3 minuty, także petarda i zobaczcie. 11:40 na strefę ABC, czyli centrum i poza centrum. My kupiliśmy na największy tutaj obszar ABC, czyli C to już jest poza Berlinem. Przyjechał nasz S-Bahn S2.
Chodźcie tam.
Eingefahrener Zug auf Gleis 1, S2 nach Blankenfelde über Pankow, Bornholmer.
Jedziemy do centrum Berlina. No i pojedziemy sobie jakieś 45 minut. Teraz szybka przesiadka do autobusu. I wszystko w cenie tego biletu. Przesiadka, przesiadka kolejna i lecimy na kepsa. Pysznego kebaba do Ryan, do Riak, Ryan Gemüse Kebab, nie? Nasz najlepszy, ulubiony.
No tak.
<laughs> Lecimy. Już się robi ciemno, słuchajcie. Ale o, jedzie nasz autobus. Kolejna przesiadka. Ryan Gemüse Kebab. Jana, ile ludzi. Nie będziemy czekać. Idziemy do innego, nie będziemy tu czekać. Straszna kolejka. Słuchajcie, ten jest najlepszy, ale nie czekamy tutaj. No jest na godzinę stania półtorej. My już raz staliśmy w Nowy Rok u Mustafy rok temu. 2 godziny 25 minut. Możecie sobie zobaczyć filmik z Sylwestra z tamtego roku. Masakra. Szukamy konkurencyjnego 7 Days, też bardzo dobry. Zobaczymy, może będzie mniejsza kolejka.
Jarek, prosto.
7 Days.
No powiem wam, jesteśmy tutaj w Seven Daysie. Konkurencja tego Ryan Gemüse Kebab, bo tu jest mniejsza kolejka, ale pychota. Zobaczcie. Chipsy, sosy, awokado. Przepyszne, nie?
Bajunia.
Cytrynka, zioła. Co tu jeszcze jest?
Przepychota.
Grillowane warzywa. No przepyszne.
Sos serowy.
Sos serowy. Pyszne, nie Wika?
Feta.
Feta. Przyjechał. Przepychota.
Nachosy.
Jemy. No, nachosy. Zobaczcie. Pojedzone, przepyszne.
I to jak? <laughs> Polecamy bardzo.
<laughs> A teraz jedziemy na jarmarki. I chyba nasze ulubione, nie? Odwiedzimy. Najpierw na Alexanderplatz, a potem przy wyspie Muzeum.
Albo na odwrót.
Żandarma Mark, no. Tak to się prezentuje tutaj, słuchajcie. Oni to mają podejście. Jeszcze Marcel dostał budyń za darmo, taki deser kokosowy.
Kokosowe.
O, Wika goje, zobaczcie.
Wika przechwyciła. <laughs>
Dobry? Tak?
I po lizaczku.
I dwa lizaki chupa chups. <laughs> O, jednak.
Ty masz?
Jeżeli na kebaba, to tylko do Berlina, słuchajcie. Nie ma lepszego.
Nie no, jeszcze jest ten Riam, ale trzeba było stać.
Ale mówię, nie ma lepszego jak w Berlinie ogólnie.
A, no to tak.
No. A teraz przesiadka w metro U2 w kierunku Pankow i jedziemy na jarmark na wyspie Muzeum. Gendarmenmarkt, on się tak nazywa. Za 2 minuty będzie. Także to jest super. Ubahny, czyli metro jeździ co 2-3 minuty. Bo autobusy różnie, co 15 minut stoją w korkach, wiadomo, a metro omija korki pod ziemią. Wsiadamy.
Chodźcie tutaj.
I jesteśmy przed jednym z berlińskich jarmarków bożonarodzeniowych. Tutaj, żeby wejść, trzeba zapłacić bilet. Zaraz zobaczymy ile. Przepięknie to wygląda. Wchodzimy do środka. Słuchajcie, 2 euro od osoby. Wchodzimy. Bilety kupione, wchodzimy do środka, słuchajcie. Zobaczcie. Gendarmenmarkt.
15 grudzień, dzisiaj sobota, wieczór, a tu można poczuć magię świąt. <laughs>
No zaraz już tuż.
No, fajnie. I to ładnie?
Idziemy zwiedzać.
<laughs> Marcel, ładnie?
Proszę tutaj jakie napisy tworzą. Marcel, co tam napisałeś?
Berliński miś.
No, powiem wam, za dwa grzańce i dwie herbatki, zgadnijcie ile? 30 euro. No nie wiem, czy nie jest gorąca mega.
No tak, jeżeli narzekacie, że w Polsce jest drogo, to tutaj jest podwójnie drogo. Ale kaucja jest za te kubki, nie Doris?
Chyba tak.
Po 2 euro, także 8 euro kaucji, dzieciaczki. Dzieci piją herbatę gorącą. <laughs>
Co?
I had a charity concert in cooperation with Terre.
Klot?
O, cukierki.
Vielleicht auch eine Karte für Sie? Ja, bitte schön. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, here comes Santa Claus.
Here we come back, yeah? This is it. Look inside. For you. For you too. No, but it's a nice show. But I have something for you. You're looking so. Give me the hand. Give me the hand. Yes. Balance, balance.
Der Kinder erstmal die Geräusch.
Ja, aber die Idee war gut von mir, oder? Dass du mir deinen Standort schickst und ich
Das war so lecker.
Ja.
Se ve oscura?
Opuszczamy już te jarmarki dzisiaj, bo deszcz leje, słuchajcie. Dzieci już są też zmęczone, idziemy jeszcze jakieś zakupy zrobić i lecimy chyba do kampera powoli, ale powoli, powoli. Jesteśmy na wyspie Muzeum, przy ulicy chyba największej tutaj w Berlinie, Unter den Linden, między Alexanderplatz a Bramą Brandenburską. Spójrzcie.
Hat jemand noch Tickets übrig?
Setka. O, i tu zobaczcie ładnie, jak się zaczyna.
Udało nam się wejść do autobusu, linia setka, bardzo fajna linia. Tutaj też jeździ setka i dwusetka piętrowy.
Tu zaraz będzie.
Możecie w cenie tego biletu jeździć sobie również piętrusem.
Zaraz wyjdą ludzie.
No, a my podjedziemy sobie do Alexanderplatz, bo tam chcemy iść do tej TK Maxa jeszcze pochodzić. I po drodze są jeszcze dwa piękne jarmarki tutaj.
Jutro na ten przyjdziemy.
I przy Alexanderplatz, no przepięknie, ale leje deszcz, także żadna przyjemność.
Przy Alexanderplatz. Nieprzyjemnie.
Jest już mega późno, zobaczcie, nagram wam z autobusu. Ale ty, ten jest naprawdę ładny, Dory. Znajdujemy się na słynnym Alexanderplatz. Niektórzy mówią, że tutaj jest jakaś największa przestępczość i w ogóle, że nie polecają, ale nam się tu podoba. Jest bardzo ładnie przy takiej słynnej wieży telewizyjnej. No i tu jest takie centrum handlowe, do którego chcieliśmy przyjść, ale pada deszcz, słuchajcie. Masakra. Zobaczcie, za nami
Zobacz, Wiki, do góry. Aha. Marcel, widziałeś? Do góry.
słynna wieża telewizyjna.
Wysoko, co?
Także możecie też wejść i ją zwiedzić. Ona się kręci bardzo powoli, prawie to jest niezauważalne, ale się kręci. I oczywiście sklepy z pamiątkami, takie berlińskie i wszędzie trabanty, zobaczcie. Trochę się ocieplimy, ogrzejemy, słuchajcie. I zaraz spadamy do naszego S2 i lecimy do Bernau, do kampera. A cała akcja o co się toczyła, żeby tu przyjść, Dori?
Nie para w życiu.
Pokaż. Powiem wam, etui na telefon. Tylko tu podobno takie piękne. Z Alexanderplatz, słuchajcie, nie mamy bezpośredniego połączenia do naszego Bernau, miasteczka. Musimy wsiąść w U8, w metro U8 i pojechać na Gesundbrunnen i z Gesundbrunnen przesiadamy się już do S2. S2, a teraz jedziemy podziemnym metrem ubahn, tak zwanym U8. Tak, Dori? U8, nie? Najpierw.
Wielkie U.
Wielkie U.
U8.
U8, <laughs> słuchajcie, i potem S2. Cała podróż będzie trwała 40 minut. Jest już godzina 21, słuchajcie. Ruch tu w tym Berlinie na maksa.
Macie mokre te czapki.
Za ile?
I wsiadamy do U8.
Marce, tu do rurki. Tam trzymaj za rurkę.
A teraz przesiadka do S2 w kierunku Bernau. I jedzie S2, słuchajcie. No, tu jest duży węzeł komunikacyjny tutaj Berlin-Gesundbrunnen, a my jedziemy...
My aż musimy się dostać do strefy C, przypominamy, czyli obrzeża Berlina, za Berlinem.
Tak.
20 kilometrów?
Bernau, miejscowość Bernau, no jakieś 20 kilometrów. Ale super miejscowa. Znaczy jeszcze nie chwalę. Zobaczymy, czy kamper cały stoi, czy już tam wiecie, okradziony, może rozkradziony, nie wiem.
No właśnie. Weź nie mów, od rana dzisiaj mamy pecha.
Ale nie, no widzę, że tam jest, słuchajcie, są lampy, jest raczej jasno, także no bądźmy dobrej myśli, ale no od rana mamy pecha, słuchajcie.
No zajedziemy, będzie 22, tak więc...
Od rana mamy pecha z tym akumulatorem, masakra. Później tankuję gasbanki. Jakoś pierwszy raz krzywo ten pistolet do tankowania włożyłem w to gniazdo. Ani nie mogłem wyjąć, ani nie mogłem tankować. Gaz się ulatniał. Jeszcze jednego pecha gdzieś mieliśmy po drodze, no.
No na przystankach nie przyjechały, czekaliśmy na autobus 3.
A, 3 autobusy nie przyjechały, słuchajcie.
Tak więc prawie godzinę z dziećmi staliśmy, deszcz padał, zimno było.
No, 3. No i nagle przyjechały 3 naraz, nie? No.
<laughs> Ale fajnie jest.
Ale fajnie było, fajnie było.
Jutro również ruszamy dalej.
Dokładnie. Przyjechał nasz, wsiadamy. Dori.
Dobra, czapki.
No i tym już do końca.
Tacie czapki.
28 minut i do kampera, ale cieplutko, fajnie.
No, tu cieplutko.
No i jesteśmy na stacji Bernau Friedenstal, tak to się nazywa. I zaraz zobaczymy, czy nasz kamperek stoi i czeka na nas ładnie. <laughs>
Nie?
O, ale ciemno, nic nie widać.
No i słuchajcie, już nic nie widać. O, zobaczcie. Kamper bezpieczny, nic się nie stało, także polecamy Wam ten parking. Jutro też tutaj zostawiamy kampera. Na cały dzień jedziemy do Berlina na jarmarki kolejne i zobaczymy, też po ciemku wrócimy, także zobaczymy. Jest okej, zobaczcie, tak ten parking się prezentuje w nocy. No tu niestety jest najciemniej, gdzie właśnie my stoimy, gdzie te 4 miejsca dla kamperów, to jest najciemniej. No szkoda, ale słuchajcie, ja myślę, że tutaj w Niemczech jest mega bezpiecznie. Także mieliśmy dzisiaj fajny dzień. Wszystko na koniec, na szczęście, pomyślnie przebiegło. My się z Wami żegnamy i zapraszamy do kolejnego odcinka. Pokażemy Wam jeszcze inne jarmarki i troszeczkę Berlina. Hejka. Jeśli podobał Wam się film, subskrybujcie i dajcie łapkę w górę.